Siemanko. Witajcie w kolejnym...
Z tej strony Stanisław.
Z tej strony Stanisław i Łukasz. Mamy dzisiaj fajny challenge, bo będziemy jeździć na rolkach.
<laughs> Będziemy się ścigać koło hali.
Będziemy się ścigać. Tak. Na terenie prywatnym, zamkniętym.
Co to się stanęło?
Tylko trzeba te rolki ubrać. Ja nie miałem rolek na nogach od 8 lat.
O Jezus!
Nie wiem, czy to jest lewa, czy prawa.
Co oni robią temu chłopu? <laughs>
O, widziałeś? To ja robiłem.
Za chwilę będzie rozbujana stuwa na rolkach.
Matko Bosko.
O kurwa, coś się dzisiaj połamie. No ponoć do szpitala przyjmują, więc jakby coś się stało, to nie róbcie tego w domu, nie róbcie tego bez kasków.
Nie. Zróbcie to na warsztacie i myjni.
Tak, żeby się do was nikt nie przyczepił. Już jedziesz beze mnie?
O nie, o nie.
Dobra, jestem zabezpieczony, ubrany. Maska. To był jego pomysł, jakby co. Ubierz maskę, będziesz ładniejszy. Nie ogarniam hamowania.
To się nie hamuje, to się zapierdala.
O. Maska jest. Gdzie masz swoją kamerkę?
Ja?
No.
Kurwa, do szpitala nie idę z reguły z kamerą, więc wziąłem telefon. Przepraszam wszystkich serdecznie, że nagrywam z telefonu.
Ale jakoś miałeś dobrą, bo w szpitalu nagrywałeś tym, nie?
Ty, no ale kurwa 4K, nie?
A.
A w ogóle YouTube nie ma renderu do 4K.
Czemu nie ma?
Dobra, a skąd zaczynacie wyścig?
Z tyłu. Nie będziemy się tu chwalić, bo nas zaraz zamkną. O, tu ślisko.
Ale pan minister nie zabronił ścigać się na rolkach.
I w klienta auto. Ja pitole. A właśnie, nie ma chyba zakazu jeżdżenia w rolkach. Gdzie jest gruby?
Chodzenia.
Chodzenia, bo my się poruszamy.
Robię open the gate.
Łukasz! Gdzie jesteś? Robimy challenge do pierwszego wypadku, czy jak?
Łukasz ręką.
Do pierwszego wypadku. <laughs> Ściągnę okulary, żebyś nie połamały. <laughs> Ale ślisko.
On tęsknił za mną.
Ja pierdzielę, jak to jest ślisko. Ja nie umiem jeździć. Ui. Będzie gleba chyba roku dzisiaj. Bo trochę tego nie robiłem czasu. Daj na czołówkę! Rozszerz nogi, przejadę pod spodem. <laughs> Kurde, muszę przejechać pod nim. Bo on umie jeździć, ja nie umiem. Ale będzie gleba!
Tego rogu i do białej linii.
Nie no, koło hali.
Czyli od białej linii do białej linii.
Tak jest.
Co, że dookoła?
No.
A, postaw kamerę, Stasiu, na tym.
Na linii startowej i lecimy.
Ja was puszczę.
A co jest do wygrania?
Balon na balon. And now, ladies and gentlemen, today we have.
Ale publika coś martwa.
Gdzie są dopingi?
Proszę się tu bardziej ustawić, tu bardziej. Jak na ćwierć mili. Bliżej. Bliżej. Tu, bliżej, tu, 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 tu. Bliżej.
A nie będzie tego POV?
Bliżej.
Z oczu? Z głowy?
Bliżej. Dobrze, tylko musielibyście stanąć. Dobra, stanę obok. Czekaj, oni już jadą. Wy gotowi? To panowie lecimy. Gotowi do startu. Start! Uhu! A mówili, że masa wrogiem przyspieszenia. Patrzcie, i składa się w zakręt. Yeah! A na chirurgii czekają już na takich, nie? Byłem, jest fajnie. Kibicujcie, no ej! Stasiowi trzeba kibicować. Ciekawe, czy w ogóle dojadą. Nie ma mnie chwilę, poleżałem w szpitalu, takie jaja. Coś ich długo nie ma.
Któryś połamany jest na pewno.
O! Oszusty!
Rura z tlenem dla grubego.
Dobrze jest, dobrze jest.
O Jezus.
A teraz Meleksem!
O, ja mam źle założone. Bo muszą być ciasno, nie?
To tak do szybkiej jazdy na ciaśnie.
Ja tu mam luźne, o widzisz, tu mam luźne. Źle założyłem je. O, dzisiaj tak nagrywamy prezentację. Tak nagrywamy prezentację dzisiaj. Przejadę pod spodem?
Inaczej, w normalnej sytuacji to będzie można nagrać? Zapiszę. Kamerę przypniecie nakłada, a ja was kładem dookoła firmy.
Jaki czy... O.
Meleksem!
Kładem?
Piszemy się na to?
Wiesz co, ja kiedyś jechałem już za busem po ulicy i na gościu z drugiej strony na czołówę poleciał.
Co, kółka nie nadążają, nie?
Ja pierdolę. Biec 8 dych w trawę w rolkach.
Ale jest sukces, bo się nie wywaliłem.
Jeszcze.
Ty masz jakiś wyczynowy model, nie? Rolek.
Wyczynowy to jest właściciel.
A taka gleba na tym to od razu zdarty, nie?
No.
Nie ma co. Dawaj.
Co macie małego do przeskoczenia?
O ten taborecik, ty.
Tu będzie utrudnienie, bo <laughs>
To im się w kolano wbije jeden drut.
Ja pierdolę.
możecie zahaczyć.
Nie. O! O! Dobra, przynieście jakiś bandaż, plaster, wodę utlenioną.
Nie robić mu usta usta, nie?
Rura z tlenem!
Ale to już tak nie bolało, bo się zamortyzowało na tym.
Teraz go w dosiadzie wezmę.
Jo, bo jestem gruby i miękki.
A jedną nogą się nie liczy, nie?
Czego zabrakło?
Prędkości.
Telemat.
Prędkości!
Daj, teraz ja cię nagram.
Spodni. Spodni szkoda.
O to! Stasiu zapiął rolki. Ja już jestem za gruby.
Ja też.
Oba, skorpion z przejściem na bary.
Myślisz, że nie pęknie?
Ale dupa. <laughs> Jak coś, to do później.
Jo, ja tak już chyba się robi. O ty kurwa, oddawaj to.
Śmieszne cienie. Tu jest ślisko, uważaj, nie? Tego nie widzieli, nie?
Co, który leżał?
Ale było fajnie, nie? Żaden nie
Wam się brama nie otworzyła, jak ja piznął?
A zadzwoniło, aż się narzędzia poukładały w warsztacie.
Ja jak żółw na skorupie leżałem na brzuchu, się nie mogłem podnieść.
Oni mu chcieli pierwszą pomoc udzielać, ale się nie dał. Wrócił do żywych po chwili. Także widzicie, nie poddajemy się. Pandemia wokół trwa, ludzie na wirusa muszą uważać, a my też bardzo uważamy, jeździmy w maskach. I załatwiamy potrzeby pierwszego rzędu, czyli jeździmy do sklepu po bułki, po chleb. Siema.
To był bardzo miły wyścig. Gratuluję Stasiowi wygranej.
Ja nie wygrałem.
Skok przez taboret.
On mnie popchnął.
Ręce poszkodowane.
On mnie popchał.
Bez skojarzeń z tym pchaniem.
Popchnął mnie i dlatego przekroczyłem linię mety jako pierwszy. Taka była prawda, ale godny zawodnik, żeby popróbować przypomnieć sobie młodzieńcze lata.
Tak, z nudów można czasami potrenować.
Nie.
Trochę sportów ekstremalnych.
Czyli mówisz, że mam codziennie, jak przyjeżdżam do pracy, zabierać rolki w bagażniku, żeby zawsze były, tak?
Oczywiście, będziemy jeździć w koło hali.
Dobra, podoba mi się ten pomysł.
Teraz czekamy na następny challenge.
Odchodzi śnieg.
<laughs> Będziemy jeździć Meleksem. <laughs>
Meleksa już odprowadzili, nie ma go.
Wstał jeszcze rano.
No ale już teraz pojechał do szpitala.
Naprawdę?
No, szkoda, nie?
No to szkoda.
Musimy kosiarkę wtedy przyprowadzić.
Ale mamy jeszcze nartosanki. <laughs> No nartosanki.
Nie wiem, co to są nartosanki.
No taki skuter śnieżny.
A.
Zawsze możemy go pociągnąć jetą.
Albo golfem. Nie, że tam ma hak.
Jetta ma hak.
Okej, jeszcze był facepalm. Czekaj, ten się przykleił.
Faceplant.
Ślimak.
Dildos.
Ślimak się przykleił. Dobra, rolki już zdemontowane z nóg, buty już przyodziane. Trzeba by się w końcu wziąć do normalnej roboty, a nie tutaj pajacerkę odwalać. Chociaż my lubimy pajacerkę odwalać, nie?
<laughs> Teraz wróćmy poważnie do pracy.
Tak. Łukasz już też wraca do pracy. Sugeruję, że ma teraz lecieć wstawka, tak?
To nie tylko z gąbkami.
Ja i tak tutaj jeszcze wpadnę się wyjść smacznego. No toster działa, widzę.
Oczywiście. Toster działa, tak. Sandwich.
I ogólnie powiemy o tym, że golfa będziemy nagrywali jeszcze, nie? Golf już był zapowiedziany w sumie.
Tak jest.
Też na podobnej zasadzie zrobimy przyprowadzenie właściciela albo prawdziwego właściciela, nie wiem.
Kogoś przyprowadzimy, może to będzie Mietek spod Biedry.
Bo bezdomny.
Opowie coś o golfie.
Znajdziemy jakiegoś żula spod sklepu, damy mu piątaka.
<laughs> Włożymy go do środka. Na szczęście otworzymy dach, szybko wywietrzeje.
Jasne, i ogramy wam golfa też, nie? Dobra, ja zmykam do...
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobrze, to cześć, pomachaj ładnie widzom. A ja lecę do siebie nagrywać, bo Michu czeka i miłośników musimy dzisiaj skleić.
Hej.
Nagrać i skleić, a ja no coś tu wpadnę.
Zapraszamy.
Z monetą.
Stasiu, zawsze jesteś tu mile widziany.
O, dziękuję. Wy również jesteście mile widziani.
Do zobaczenia.
Piona. Dobra, to lecimy do siebie. To do później. Dobra, roleczki spakowane, plecak spakowany, maseczki dla mamy zakupione, statyw, auto umyte, miłośnicy nagrani. Jedziemy do domu montować. Mamy piękną pogodę, ale niestety musimy troszkę przy kąpie posiedzieć. Zobaczymy, jak się czasowo wyrobimy, bo jest też opcja dzisiaj jakieś albo nie powiem. Nie ma opcji żadnej. O, uwielbiam ten zapach choinek. I kurwa będę wieszał choinki, dopierdzielę ich więcej, bo lubię i koniec. Lubię ten zapach, możecie mówić, że święta i tak dalej. Choineczki będą i koniec. Dobra, palim furę. Lecimy do domu, także zobaczymy się jeszcze może po drodze, albo już w domu, jak będę montował.
Ale jeszcze żelki. Zapomniałem. Żelki muszą też być. Koniecznie. Nie wiem, czy już pokazywałem, ale stałem się właścicielem takiego oto bryloka od mojej miłej koleżanki z Wrocławia. Bardzo dziękuję. Julia, pozdrawiam. Wiecie, co oznacza ten napis? Że odcinek właśnie został zmontowany i robi się render. Jak się nam ładnie zrenderuje, to robimy upload jako prywatny i mamy wolne. Także dzisiejszy dzień chyba zakończymy tym montażem, chyba że no nie wiem, coś ciekawego się jeszcze wydarzy, bo mam pewien niecny plan i nie wiem, czy wezmę ze sobą kamerę i to nagram. Ale najważniejsze, że jesteśmy już na niedzielę przygotowani z odcineczkiem, także tutaj wszystko jest zrobione. Klik, klik, zapisane. Zaraz robimy upload, logujemy się na konto, pyk, pyk. I to by było na tyle. Także moi drodzy, dziękuję za oglądanie kolejnego vloga. Może dzisiaj było wyjątkowo nie o motoryzacji, nie było może za ciekawie, ale było śmiesznie. Przyznajcie. Także do następnego i strzałeczka, cześć.